Cześć, tu gramy na maxa kropka p l. Dziś znajdujemy się w miejscu bardzo wyjątkowym. Tutaj za naszymi plecami, wy tego nie widzicie, za nad tymi pięknymi konsolami Wii będzie bardzo fajny koncert, wszystko z okazji naszego zlotu.
Dokładnie, robimy zlot, gramy na maksa razem z Hona Bibe. Zastanawialiście się, dlaczego gra tu Pocahontas? Może dlatego, że chociażby w naszej zajawce auta, piski <clears throat> na maskach, <laughs> chociażby Pocahontas udziela swoich głosów.
Zawsze mnie to śmieszy.
Dlatego już za kilka chwil Pocahontas na scenie, a w międzyczasie my gramy na Nintendo Wii. Dlatego mamy dla was pewną niespodziankę.
Cały czas. Tak jest. Zrobiliśmy bardzo fajny wywiad, który widzieliście na pewno. A jeżeli nie widzieliście, to wskakujecie szybko na nasz profil YouTube'owy. Tam wywiad z Charlesem Martinetem, kolesiem, który podkłada głos do... E?
Dokładnie, do Mario. Także mamy oryginalnego pana, który oryginalnie podkłada głos do, jeszcze raz to słowo, oryginalnego Mario. A niespodzianka jest następująca. Rozpoczyna się rok szkolny, więc my startujemy z wyjątkowym konkursem już piątego września na antenie audycji Gramy na Maxa w Radiu Centrum, na w w w kropka centrum kropka f m oraz na gramy na maxa kropka p l będziecie mogli usłyszeć o pewnym konkursie do zgarnięcia autograf od Charlesa Martineta. Jeszcze raz, dokładnie, jeszcze raz powtórzę, to ten pan podkładał głos do tego wąsatego, czerwonego hydraulika.
Osobiście podpisywany. A oprócz tego też do Luigiego, do Wario i do paru innych postaci.
Tak jest, cała ekipa od Nintendo, jeżeli chodzi o uniwersum Mario, to właśnie Charles Martinet. Taki autograf będziecie mogli wygrać już piątego września, słuchając audycji Gramy na Maxa w niedzielę o dziewiętnastej. W jaki sposób zgarnąć ten autograf, dowiecie się właśnie wtedy. Zapraszamy?
Zapraszamy.
Nie, nie przychodźcie. No pewnie, że bądźcie. piątego września, godzina dziewiętnasta. Bądźcie na w w w kropka gramy na maxa kropka p l.